Dzień dobry, dzień dobry, witam Was ze Szczecina. Jest słoneczna niedziela, 9 rano, więc mam nadzieję, że uda mi się tutaj dzisiaj dużo nagrać i dużo atrakcji. Mój przewodnik mi przygotował listę, liczy prawie 70 pozycji, więc mam nadzieję, że rzeczywiście te wszystkie drobiazgi uda się nam wyczaić i jak najwięcej zobaczyć. Szczecin, czyli miasto siódme pod względem, teraz chyba mi poproszę, żebyś mi podpowiedział, mam tam ściągę, czy pod względem ludności, czy pod względem powierzchni. Chyba ludności, jeśli mnie pamięć nie myli. Siódme miasto w Polsce, ale w granicach Polski dopiero od 45 roku, wcześniej niemiecki Stettin. Także dzisiaj zobaczymy, jak to miasto wygląda, jakie tutaj są też te właśnie niemieckie ślady. Zajechałam na Pomorzany i zobaczcie, kogo tu mamy! A, jaram się strasznie i w ogóle może to trochę dziwne, ale zauważyłam, że urodził się w roku, w którym działał Kuba Rozpruwacz i nie wiem czemu, po prostu to pamiętam. I myślę, że teraz już będę pamiętać, kiedy urodził się <laughs> Eugeniusz Kwiatkowski. Żeby nie było, że jaram się tylko dziwnymi rzeczami, mamy tu naszą podwójną noblistkę i proszę bardzo, Polon i Rad. Chciałabym Wam pokazać w tej chwili. To jest tak zwana szczecińska Wenecja. Tam mamy takie stare ceglane budynki, więc można się domyślić, że Marta się oczywiście już jara. Z drugiej strony, od strony ulicy przejścia są zamknięte. Tu bardziej można chyba płynąć kanałem po prostu i wtedy obserwować to z bliska. Natomiast i tak na mnie takie stare ceglane budynki robią wrażenie, więc stwierdziłam, że i to Wam pokażę. Spójrzcie tutaj, jak to wygląda. Dosłownie jak z jakiejś pocztówki, jak tu mój przewodnik mi podpowiada. To, co widzicie, to jest Plac Tobrucki. Tutaj ten niebieski element to jest pompa z XIX wieku. Ta wieża po środku, podpowiesz mi, co to jest?
Rektorat Uniwersytetu Medycznego.
Rektorat Uniwersytetu Medycznego, a ta ciemniejsza bardziej z boku to pewnie jakiś kościół?
To już bazylika.
A to jest bazylika. Pewnie tam też dojdziemy. Świętego Jakuba. Przy Placu Tobruckim widzieliśmy Czerwony Ratusz i przeszliśmy teraz na drugą jego stronę, żeby zobaczyć cztery alegorie. Są to alegorie miasta Szczecina: przemysł, rolnictwo, żeglarstwo i wiedza. I możecie je tutaj zobaczyć właśnie pomiędzy tymi arkadami. W ogóle te arkady też bardzo robią na mnie wrażenie. Zobaczcie, jaki piękny kościół. Kościół ewangelicko-augsburski Świętej Trójcy na Łasztowni. Jestem teraz na Łasztowni. Tutaj widoki na drugą stronę Wały Chrobrego, ale chciałabym Wam pokazać dźwigozaury.
Proszę bardzo. Dźwigozaury. Całkiem fajne, efektowne. Zaraz podejdziemy bliżej. To, co jeszcze tutaj jest całkiem fajnego, to, że pojawiła się taka wystawa ze starymi zdjęciami, jak ta łasztownia wyglądała wcześniej. No właśnie, czym w ogóle była łasztownia, skąd ta nazwa? Łasztownia może też się kojarzyć tym z Was, którzy mieszkają w Gdańsku, bo mieliśmy Lastadię, czyli łasztownię, i tam była stocznia. Tak samo tutaj mamy łasztownię, chociaż z niemieckiego Lastadie, więc troszkę jakby inna końcówka. I też była taka jednostka objętości, która się nazywała łasztem. I łaszt to było 30 korców i była to taka jednostka pakunku na statki, czyli jakieś 3000 do 3800 litrów, bo generalnie to była nierówna jednostka, zależy kto pakował. Tymczasem tam w oddali widzicie wejście do portu szczecińskiego. Jesteśmy pod ratuszem staromiejskim w Szczecinie. Tutaj słońce przygrzewa akurat z tamtej strony, więc nie wiem, na ile to dobrze widać. Ale jest to jeden z oddziałów Muzeum Narodowego i wejdziemy za moment do środka, żeby właśnie zobaczyć coś niecoś się dowiedzieć o historii Szczecina. I na deser, albo prawie na deser, Bazylika Świętego Jakuba, widoki z wieży widokowej. Wjechaliśmy na 56 metrów wzwyż i to, co widać, to tam jest łasztownia. Tam byliśmy wcześniej. Proszę bardzo. A tam będziemy niedługo, bo wybieramy się do zamku. Teraz przed Wami zwieńczenie pałacu pod globusem. Jestem przy makiecie Zamku Książąt Pomorskich. Tędy wchodziliśmy. Hop, hop. Tu przechodziliśmy dalej na dziedziniec. Obeszliśmy cały dziedziniec i tutaj był zarąbisty zegar słoneczny. O tutaj. Który ma tutaj między innymi takiego błazna, który macha rękoma i maszkarona po środku i lwy i gryfy. I po zwiedzeniu dziedzińca wyszliśmy z powrotem tamtędy.
I przeszliśmy. O tu. W tym miejscu jesteśmy, bo mniej więcej tu stoi makieta i wychodzimy tam. A to, co jeszcze zobaczyliśmy, to przeszliśmy z tamtej strony na chwilę, żeby zobaczyć panoplia. Czyli takie, można powiedzieć, architektoniczne elementy, które się odnoszą do atrybutów wojennych. Tym razem jesteśmy po przeciwnej stronie rzeki. Widać łasztownię. Tam są dźwigozaury. O, tam. <laughs> I lecimy, lecimy dalej. I jesteśmy na wałach Chrobrego, a to, co widać tu na końcu, to są tak zwane tarasy Hakena, czyli burmistrza Szczecina. Myślę, że to już ostatnie nagranie na dziś. Zrobiliśmy bardzo dużo, nie 70 obiektów, ale naprawdę no, taka solidna wycieczka, więc to, co widzicie, to jest tylko zajawka.